Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed chwilą przeżyliśmy Najświętszą Ofiarę składaną Bogu za duszę świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii, za wszystkich, którzy zginęli W drodze do Katynia pod Smoleńskiem w tragicznym locie. Ta najświętsza ofiara składana była w święto świętego męczennika pierwszych wieków Kościoła, świętego diakona Wawrzyńca, który ukazał światu prawdziwe skarby Chrystusowego Kościoła, wskazując na biednych. Mówił o nich, że Bóg ich umiłował ponad wszystko. Dzisiaj, gdy gromadzimy się w tym miejscu znamiennym dla naszej ojczyzny, dla nas Polaków, przy krzyżu, wspominamy skarby naszej ojczyzny, których dzisiaj nie ma, ale wierzy, wierzymy, że Bóg pozwala im patrzeć i uczestniczyć w naszym modlitewnym zgromadzeniu i są z nami, może bardziej niż wtedy, gdy mogli być fizycznie. Wspominamy naszego kochanego prezydenta, pana Lecha Kaczyńskiego, dla którego ojczyzna była sumieniem i wszystko, co dotyczyło ojczyzny, było jego życiem. Dzisiaj dziękujemy Bogu za to, że mieliśmy udział w dobrach dzięki Jego posłudze i dzięki ofierze Jego życia. Więc teraz przy tym krzyżu zanieśmy do Boga modlitwy, aby zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa stało się udziałem wszystkich, którzy tak tragicznie zginęli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.